Witamy wszystkich w kolejnym odcinku naszego poradnika termoregulatory.pl. W tym odcinku pokażemy, jak mierzyć długość elementu za pomocą enkodera inkrementalnego, licznika oraz akcesoriów dostępnych w naszym sklepie. Na potrzeby odcinka zbudowaliśmy taki symulator, który ma naśladować proces przemieszczania się elementu na taśmie produkcyjnej oraz jego cięcia. W tym miejscu będziemy odmierzać odległość, jaką mierzy też licznik. Zestaw ten składa się z enkodera inkrementalnego o rozdzielczości 1024 impulsy na obrót, z koła pomiarowego z poliuretanowym bieżnikiem, zregulowanego uchwytu dla enkoderów z sprężynowym dociskiem oraz licznika pomiarowego CI8 i dwóch kontrolek. Całość złożyliśmy według schematu. Mierzymy odległość. Mamy tu umieszczone 3 punkty w odległości 50 mm i dokonujemy pomiaru. Wartość na wyświetlaczu symbolizuje milimetry. Dochodzimy do 100 mm. Proces cięcia.